M jak miłość odcinek tysiąc siedemset ósmy. Co się wydarzy? Basia nie będzie radziła sobie z traumą, jaka ją spotkała. Zapisze się na Krav Magę. Kamil dostanie informację o tym, co stało się Andrzejowi. Postanowi powiedzieć Magdzie prawdę. Budzyńska zacznie obwiniać się za to, co stało się Andrzejowi. Przed nami tysiąc siedemset ósmy odcinek M jak miłość. Co czeka bohaterów serialu w najbliższy poniedziałek? Paweł, Rafał Mroczek, z Franką, Dominika Kachlik. Zaczną na nowo martwić się o Basię, Gabriela Raczyńska, bo dziewczyna po próbie gwałtu będzie o krok od załamania. Ja, tak się bałam. Tak strasznie. Najgorsza była bezradność. Niczego nie mogłam zrobić. Gdybym się nie wyrwała i nie uciekła, to... Dlatego zapisałam się na Krav Magę. Obiecałam sobie, że to się już nigdy nie powtórzy i że już nigdy więcej nie będę się tak strasznie bać. Nie będę uciekać. Weronika, Ewelina Kudeń, Nowosielska, poprosi Wernera, Jacek Kopczyński, o spotkanie i wyzna ukochanemu, że zaszła z nim w ciążę. A prawnik będzie w takim szoku, że na dobrą nowinę zareaguje omdleniem. I gdy odzyska przytomność, nie wybuchnie wcale entuzjazmem. Sytuacja po prostu mnie zaskoczyła. Zaraz się ogarnę i spokojnie porozmawiamy. Jesteś pewna? Tak szybko? Jeszcze niedawno montowaliśmy półkę, a tu już ciąża? Może to jakaś pomyłka, burza hormonalna. Ile ty właściwie masz lat? Za to w finale dramat Budzyńskich. W nowym odcinku Kamil, Marcin Bosak, dostanie informację z Ukrainy, że Andrzej, Krystian Wieczorek, miał poważny wypadek i zaginął. Eł, jechaliśmy wszyscy busem. Był straszny wypadek. Są ranni, zabici. Ja przeżyłem, ale ten Polak, który pożyczył mi na chwilę komórkę. Nie wiem, co się z nim stało. Piotr, Marcin Mroczek, zmusi kolegę, by o wszystkim poinformowali Magdę, Anna Mucha, choć Budzyński przed wyjazdem do strefy wojny prosił o dyskrecję. Myślę, że tym razem Magda by nam tego nie wybaczyła. Musimy jej o tym powiedzieć. A gdy Zduńscy przekażą w końcu przyjaciółce złą nowinę, Budzyńska, na myśl, że jej mąż jest być może o krok od śmierci, kompletnie się załamie. To wszystko moja wina. Wiem, że Andrzej zrobił to dla mnie. W ciągu kolejnych godzin Kamil spakuje walizkę i sam wyruszy do Ukrainy, ku przerażeniu Anity, Melania Grzesiewicz. Licząc na to, że uda mu się kolegę odnaleźć i sprowadzić bezpiecznie do Polski.
Kochanie, wszystko będzie dobrze. Teraz będę się bała nie tylko o Andrzeja, ale i o ciebie. Tak bardzo chciałabym cię zatrzymać, chociaż wiem, że to i tak się nie uda. Uważaj na siebie, proszę. Będę uważał. Obiecuję, tymczasem Magda na nowo poczuje, że w życiu liczy się tylko prawdziwa miłość. Nawet jeśli czasem przynosi ból. Jeżeli Andrzej wróci, to i ja wrócę do niego. Co wydarzy się dalej? Emisja odcinka numer tysiąc siedemset osiem już trzynastego lutego o godzina dwudziesta pięćdziesiąt pięć, jak zawsze na antenie T V P dwa. Zobacz koniecznie.